Czy wiedziałeś, że w Elektroniku funkcjonuje koło filmowe?
O, chcesz dołączyć do kółka filmowego? Poczekaj, już do ciebie lecę. No dobrze, to opowiadaj mi, jak tam jest w tym kółku filmowym.
No słuchaj stary, jest świetnie, wychodzimy na filmy.
Hej, hej, co ty nie powiesz? No a jakie?
No, stary, w tym roku byliśmy na Sherlocku Holmesie, Batmanie, Green Booku, Baby Driverze.
Och, na serio, Baby Driver? Widzę, że nie tylko chodzi na klasyki. Często w ogóle wychodzicie?
No, co najmniej raz w miesiącu. Co muszę zrobić, żeby do was dołączyć?
No hej. Spokojnie.
Spokojnie, kółko przyjmuje każdego trzecio- i czwartoklasistę, który ma chęć po prostu. Jakbyś miał jakieś pytania, możesz je zadać do wychowawców kółka, czyli na przykład pani Jędrzejczak lub pani Zaborowicz.
Och, stary, z tego co widzę, muszę się zapisać.
No, zdecydowanie. To jak? Widzimy się na następnym filmie?
No, no to widzimy się na filmie.